Anarchia GG, największy serwer w Polsce. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jak w ogóle ona powstała? Jeżeli tak, to zapraszam Cię do tego filmu. Żeby w ogóle coś mówić, musimy zacząć od serwera Anarchia SMP, który powstał 1 kwietnia 2022 roku. Pierwszy film z tego serwera pojawił się już kilka dni po starcie. I wtedy nikt jeszcze nie wiedział, że przemieni się to w jeden z największych serwerów w Polsce i do teraz będzie to jeszcze pamiętane. Od tego 1 kwietnia serwer Anarchia SMP był zdecydowanie dominującym SMP w Polsce i nikt nie miał prawie do niego podjazdu. W wakacje odbył się live charytatywny, na którym zebrali 15 tysięcy złotych. A później... No właśnie, a co później? Później SMP traciło już powoli popularność, no więc Sagi, Dexy i Peter musieli coś wymyślić. W październiku, pod koniec października 2022 roku, serwer Anarchia SMP miał swój koniec. No i tak właśnie narodziły się początki Anarchii GG. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy ja o czymś nie zapominam? No właśnie. Na początku grudnia wystartowała Anarchia SMP 2, która na początku tylko cieszyła się sporą popularnością, ale później widać było, że już każdemu się po prostu znudziło SMP. A więc około 27 grudnia zaczęły się pojawiać pierwsze plotki o serwerze anarchia.gg. No i właśnie tak to wszystko się zaczęło. 13 stycznia 2023 roku pojawił się pierwszy film na kanale Peter Plus pod tytułem Jak zabiliśmy 100 graczy na Lifesteal SMP. Był to film Petera wraz z Dexim, na którym pierwszy raz pokazali ten serwer, no i pokazali też w ten sposób, że są jego właścicielami. I w ten sposób stał się właśnie to jeden z największych serwerów w Polsce, ponieważ z czasem zyskiwał popularność, ale to usłyszycie dokładnie w dalszej części filmu. No i 30 stycznia 2023 roku pojawił się pierwszy film na kanale Dexiego z Anarchii GG pod tytułem Najniebezpieczniejszy gracz w Minecraft. Pokazywało to wtedy jednego z najlepszych graczy Anarchii GG, no i wtedy oni już widzieli, że ten serwer ma w sobie potencjał, że zyskiwał popularność, coraz większa ilość graczy. Ja też wtedy mniej więcej w tym momencie zacząłem grać. No i później 4 lutego 2023 roku został utworzony Nether. Było to bardzo ważne wydarzenie, ponieważ na Anarchii od początku był tylko Overworld, więc to też zmieniło rozgrywkę. 14 luty 2023 rok, event walentynkowy. Był to pierwszy event na Anarchii GG, w którym w skrzynce eventowej, walentynkowej skrzynce mogliśmy zdobyć łuk Kupidyna, który miał szansę na oślepienie gracza na kilka sekund. Nie jest to może teraz jakiś ultramocny przedmiot, ale wtedy był to dosyć mocny przedmiot i wtedy też Peter nagrał z tego film. No i tak to się po tych wszystkich filmach toczyło. Coraz więcej youtuberów zaczęło nagrywać z Anarchii GG.
Coraz więcej graczy grało na tym serwerze. 19 marca został otworzony tryb Box PvP, co no to też bardzo zmieniło anarchię, bo nie było tylko jednego trybu, były dwa, więc to też było bardzo ważne wydarzenie. 9 kwietnia 2023 roku rozpoczął się event wielkanocny we współpracy z firmą SteelSeries i za top 3 uzbieranych jajek na obu trybach mogliśmy wygrać sprzęt gamingowy, więc to był dosyć specjalny event w historii Anarchii GG i jak na razie do teraz, nie licząc eventów, gdzie mogliśmy wygrać pieniądze, taki się jeszcze nie wydarzył. I jeszcze zapomniałem dopowiedzieć, że eventowym przedmiotem był marchewkowy miecz, który po uderzeniu przeciwnika miał szansę na jego zamrożenie na 1 sekundę. 17 kwietnia na tryb Box PvP zawitała spora aktualizacja, na której m.in. dodali anarchiczny miecz i anarchiczny kilof. Też nie będę się rozwodził nad tym trybem, ponieważ ja osobiście gram na lifestyle'u, ale dodaję to, no bo to jest historia tego serwera. Niedługo po evencie wielkanocnym, czyli 25 kwietnia 2023 roku, na Discordzie serwera Anarchia GG wybiło 100 tysięcy osób. No naprawdę to była niesamowita liczba. No i oprócz dodania kitu startowego, każdy z graczy aktywnych otrzymał epicki kluczyk, więc no polecam. Jeden dzień po przebiciu magicznej bariery 100 tysięcy osób na Discordzie serwera Anarchia GG, czyli 28 kwietnia 2023 roku, otworzyli End. I End to też jest bardzo ważne miejsce, ponieważ w tygodniu i w weekendy respi się tam smok, z którego możemy wydropić bardzo mocny miecz, czyli smoczy miecz, który ma umiejętność rzucania perłami co 60 sekund. Ja go też posiadam, jest to bardzo fajny miecz, korzystam z niego przy PvP. Serwer dalej prężnie się rozwijał i 31 maja 2023 roku rozpoczął się event na Dzień Dziecka, w którym eventowym przedmiotem był lizak, który do teraz jest bardzo ikonicznym przedmiotem na serwerze i myślę, że jednym z najbardziej znanych. Co prawda na trybie Anarchia nie jest on jakiś najlepszy, ponieważ potka na siłkę dwójkę kosztuje tylko $30, ale tak jak mówię, jest też bardzo ładny w wyglądzie. Ja go mam, bardzo mi się podoba. Może i go nie polecam, ale jest fajny. 24 czerwca 2023 rok i ogromna aktualizacja trybu Anarchia, w której zostały wprowadzone odłamki świata, Netheru, Endu, których już teraz nie ma, ale najważniejsze rzeczy to anarchiczna zbroja 2.0, która do teraz jest używana przez wielu najmocniejszych graczy i przedmiot zaczarowania przedmiotu, z którym powstało bardzo wiele filmów na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o Anarchii GG. No i ogólnie dzięki niemu możecie zaczarować miecz, który może zadawać na przykład 2 razy więcej obrażeń, 3 razy lub nawet może 4 razy więcej dodatkowych obrażeń. 1 sierpnia 2023 rok i wakacyjny event, na którym została wprowadzona wędka surferka, która po rzuceniu na blok jest w stanie ono do niego cię przyciągnąć, co jest mocnym przedmiotem do teraz, na pewno lepszym niż lizak czy coś.
Ale oprócz tego zostały jeszcze wprowadzone wakacyjne pudła, z których mogliśmy właśnie dropnąć rozgwiazdy, które mogliśmy wymienić na klucze do wakacyjnej skrzynki. Z wakacyjnych pudeł mogliśmy też dropnąć różne przydatne itemy, takie jak zaczarowania przedmiotu, serca na lifestyle'u, na boksie jakieś jeszcze itemy, więc tak wyglądał właśnie ten event. Półtora tygodnia po wakacyjnym evencie Dexsi, Sagi oraz Peter zorganizowali wielki event, na którym w puli nagród łącznie było 3,5 tysiąca złotych. Polegał on na tym, że na mapie na lifestyle'u w 4 miejscach rozmieszczone były magiczne czanki, na których zdobywaliśmy takie gwiazdki, z którego też w sumie Dexsi zrobił film z tego eventu, ale wracając, zdobywaliśmy takie gwiazdki, które dawały nam punkty i ten, kto zebrał najwięcej tych punktów, wygrywał 2000 złotych. Później ten, kto był na drugim miejscu, wygrywał 1000 złotych, a ten, kto był na trzecim miejscu, wygrywał 500 złotych. Więc to był ogromny event pieniężny, chyba jeden z największych też w historii Anarchii GG. 17 września 2023 rok i dodanie petów na tryb Anarchia. Było to coś mocnego, ponieważ te pety dodają po prostu fajne efekty, takie jak na przykład szybkość 2, siłka mocniejsza, więcej serc, mniej obrażeń od dripstone'u i tak dalej. Dodali też wtedy skrzynię petów, z których właśnie mogliśmy wydrobić te pety. 28 października 2023 rok i wielki event halloweenowy na Anarchii GG. Dodano tam m.in. kosę, która po uderzeniu przeciwnika ma szansę na oślepienie jego, totem ułaskawienia, który gdy trzymasz go w łapce, po śmierci nie tracisz swoich przedmiotów, oraz krew wampira, którą gdy jej użyjesz, przywraca ci ona pełne paski zdrowia. Dodano również peta duszka i nietoperka. Na spawnie pojawiła się nowa lokalizacja, cmentarzysko. Na nim co godzinę respił się boss kosiarz, z którego mogliśmy wydropić dynie, z których mogliśmy wydropić eventowe przedmioty. Oprócz tego na cmentarzysku wszędzie respiły się dynie poziomu pierwszego. W evencie halloweenowym dodano również księgę wampiryzmu, która po 5 uderzeniach mieczem przeciwnika dodaje ci pół HP. 24 listopada 2023 rok i otwarcie nowego trybu One Block. 1 grudnia 2023 rok i przebicie magicznej bariery 200 tysięcy osób na Discordzie, a zarazem dodanie kalendarza adwentowego, w którym za pierwszy dzień był do odebrania voucher na VIPa na 3 dni. Wtedy to wyglądało tak, że na tabie cały serwer miał po prostu VIPa. 22 grudnia 2023 rok i rozpoczęcie eventu świątecznego, w którym eventowe przedmioty to siekiera Grincha, która po uderzeniu zabiera 25% HP przeciwnikowi, rózga, która ma knockback 4, zaczarowana śnieżka na lifestyle'u, którą walniesz przeciwnika, to zamieniasz się z nim miejscami, pet bałwanek i pet renifer. Ulepszanie prezentów wyglądało trochę inaczej niż na evencie halloweenowym, bo żeby zrobić prezent poziomu trzeciego, najpierw musiałeś mieć 32 prezenty poziomu pierwszego, musiałeś się ulepszyć na poziom drugi i musiałeś mieć 32 prezenty poziomu drugiego. Oprócz tego dodali rangę elf oraz nową świąteczną krainę, w której co godzinę respił się boss Grinch, z którego mogliśmy wydropić prezenty oraz eventowe przedmioty. 3 luty 2024 rok i otwarcie nowego trybu Rust we współpracy z ekipą Bungie. Co prawda mi ten tryb jakoś bardzo się nie spodobał, ale na początku utrzymywał sporą popularność, ale o jego końcach opowiem później. 14 luty 2024 rok i wielka aktualizacja trybu Anarchia. Poza tym był też event walentynkowy, w którym eventowym przedmiotem była róża Kupidyna, ale wracając do update'u. Nowe rzeczy to Księga Uniku. Daje szansę na uniknięcie uderzenia od przeciwnika. Następne to obrażenia krytyczne. Zwiększa kryty, po prostu obrażenia od krytów. Dodali też nowe pety. Peta Golemika, który daje plus 10% do obrony, minus 50% od Dripstone'a i plus jedno serce. Pet Eustachy, Speed 2, dwa razy drop z rud i plonów. Pet Enderman, dwa razy większy drop pereł w endzie i plus 3 dodatkowe obrażenia. Oprócz tego dodali nowy przedmiot rozszerzenia Ender Chesta, którym możesz sobie rozszerzyć Ender Chesta do 27 slotów maksymalnie. Dali też nowy crafting anarchicznych setów i już teraz nie musisz używać odłamków wszystkich wymiarów, tylko po prostu musisz mieć 4 części zwykłego anarchicznego seta, żeby wylosować u NPC-ta na spawnie inną część anarchicznego seta 2. Ale co dawała Róża Kupidyna? Generalnie Róża Kupidyna to jeden z najgorszych eventowych przedmiotów na Anarchii GG, bo daje ona tylko regenerację 1 i odporność 1. Są to gorsze efekty niż Cox, więc jakby nie opłaca się. 2 marca 2024 rok i nowa edycja trybu Rust, w której dodali bezpieczną strefę, w której tam mieliście po prostu bezpiecznie arsenał bojowy, codziennie o godzinie 19 na lotnisku spadał arsenał bojowy, nowy poziom ulepszenia ścian Netherite i takie tam jeszcze inne dodatki. 9 marca 2024 rok i nowa edycja trybu Box PvP. Jedną z najważniejszych rzeczy to nowy system waluty. Już teraz jak kopiesz generatory, nie wypadają ci same monety, tylko od razu przemieniają się na pieniądze, za które możesz później progresować, kupować przydatne itemy, sety itd. Zaczarowania przedmiotu. To jest wzięte z trybu Lifesteal, po prostu możesz sobie dodać dodatkowy drop na kilof lub miecz. Nowy system magika, tam za 20 anarchicznych odłamków możecie wylosować od 2% do 10% boostu z generatorów. Oraz nowy system rankingu. Po przekroczeniu bariery 2000 punktów rankingu dostajecie specjalną gwiazdkę przed nickiem. I później po tej gwiazdce znów macie 1000. 27 marca 2024 rok i rozpoczęcie wielkiego eventu wielkanocnego. Progresowanie pisanek wyglądało tak samo jak i na evencie świątecznym, czyli 32 pisanki, by mieć poziom drugi i 32 pisanki poziomu drugiego, żeby mieć poziom trzeci.
Nowy wielkanocny wymiar. Jest to nowy świat, który jeszcze nie był na żadnym innym evencie, na którym panują inne zasady. Każdy z graczy ma jump boosta, kica jak zajączek i posiada stały efekt siły 2 i nie można tam latać elytrą. Nie traci się po śmierci itemów oprócz pisanek. Pisanki się traci tam. Można było się do niego dostać, używając NPC na spawnie, a koszt to była jedna marchewka. Na strefie kicały zajączki, które jak gracz zabił, to wypadały pisanki. Był boss też wściekły zając, który respił się w swojej jaskini codziennie o godzinie 14:19. Eventowe przedmioty to marchewkowa kusza, która po trafieniu przyciąga do Was przeciwnika. Króliczy miecz po trafieniu zabiera przeciwnikowi możliwość skakania na 4 sekundy i lewe jajo, które jak nim walniesz przeciwnika, wywala go po prostu mega wysoko w powietrze. Dwa nowe pety. Zajączek nakłada efekty Jump Boost 2, więcej damage'a o 4, speed 1 i minus 50% obrażeń od Dripstone'u, jest to giga OP pet, najlepszy. I Pisklak nakłada efekty nigdy nie stajesz się głodny, dwa serca i podwaja drop surowców i farm, 10% obrony od wszystkich obrażeń. Nowa ranga eventowa jajo ma przywileje rangi Jewi, tak jak to zawsze eventowe, dwa razy drop pisanek i po śmierci w strefie nie straciliśmy pisanek. 10 maja 2024 rok i aktualizacja Netheru. W tym nowa struktura, twierdza Netheru, ogromna struktura, na której nie możemy stawiać ani niszczyć bloków i używać elytry. Na jej terenie respią się czarne szkielety od pierwszego do 10 poziomu i z poziomów 7+ możemy wydropić potki wzmocnione lub sakiewkę, której jeszcze chyba nikt na serwerze nie ma. Codziennie o godzinie 17 w twierdzy pojawia się władca Netheru i po jego zabiciu też możemy liczyć na niby mocny drop, lecz sakiewki na razie nikt nie dropnął. No właśnie, nowy przedmiot, sakiewka dropu. Jeżeli kogoś zabijesz, itemy z niego trafiają automatycznie do takiej sakiewki, która ma 45 slotów. Zaktualizowanie tridenty. Teraz już zwykły trident ma cooldown podczas PvP 12 sekund, anarchiczny ma 10. Obniżyli też ceny w sklepie za serca. O czymś, czego jeszcze nie powiedziałem, to 14 maja 2023 roku Sagi nagrał film pod tytułem Najlepsi gracze symulują Minecraft Anarchię. I tam polegało na tym, że Sagi szukał razem z Afikiem skarbu i gdy go znaleźli, okazało się, że jest tam korona anarchii, którą wystawił za 30 milionów. Jak pewnie każdy z Was wie, korona anarchii to jest bardzo mocny przedmiot, który posiada Strength'a dwójkę, Speeda, szczęście, Resistance i tego typu. Koronę kupił gracz Essa Puchol, którą niedawno oddał trąbie powietrznej. I tak właściwie dochodzimy do końca. 22 maja 2024 rok, taki jest właśnie dzień, kiedy to nagrywam.
Właśnie doszliśmy do końca tej historii i widzowie, bardzo chciałabym, żebyście docenili ten film, ponieważ mogą być w nim błędy, po prostu dużo się nad nim starałem, dużo on mi zajął, więc jak będą błędy, no to dobrze, no to sorry, że są błędy, ale serio, dużo się nad nim starałem, więc zrozumcie, jak będzie jakiś błąd i ten. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że film Ci się podobał. Siema.